Że nie zamienię się w żabę albo w robaka. To dziwne, na razie nic nie czuję. Jest tak samo jak wcześniej.
What?
Dziwne. O nie, coś się ze mną dzieje! Dziewczyny, pomóżcie! Myślę, że to eliksir zmniejszający. Jestem teraz wielkości twojej dłoni. Chodź, podniosę cię. Zobacz, jaka jestem słodka.
Hey!
Nasze maleństwo. Au! Jeszcze gryziesz? To boli. Zajmę się tobą, maleńka.
Hmm?
Będziesz walczyła z prawdziwym wężem. Myślisz, że się go boję? Mogę go zniszczyć w jednej sekundzie. No ciekawe, kto wygra. Tego jeszcze nie wiemy, ale myślę, że robak jest silniejszy. Robak? Już go pokonałam. A masz i jeszcze raz. Wow, ona naprawdę wygrywa. Miałyście wątpliwości? To była naprawdę fajna walka. Widziałyście, jaka jestem silna?